Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Camper Van Story. W poprzednim odcinku widzieliście prace tapicerskie, zabudowę drugich drzwi suwnych, zabudowę nadkol i powstała wówczas pierwsza ściana łazienki. Tak, jeśli dobrze sobie przypominam, tak to właśnie było. W tym filmie skupimy się na jednym zadaniu, a mianowicie wykończymy wreszcie podłogę. A na podłogę postanowiliśmy położyć wykładzinę PCV. Po prostu poszliśmy budżetowo, kupiliśmy wykładzinę w Castoramie, niezbyt drogą. Jaką to napiszę Wam, bo po prostu nie pamiętam. Postanowiliśmy tę wykładzinę położyć właśnie w tym momencie, gdyż chcieliśmy zakryć całą podłogę. Wiem, że to wpływa oczywiście na wagę busa, ale chcieliśmy, żeby to był czynnik również izolujący oraz czynnik uszczelniający. Na wykładzinie tej bowiem stanie cała konstrukcja, na przykład mebli, siedzisk, łazienki. Jak widzicie, uwijamy się z Darkiem jak mróweczki, oczyszczamy podłogę tak, abyśmy wreszcie mogli przynieść wykładzinę i zaczynać ją rozwijać, a potem docinać. Zapraszam na seans. Z góry chcę Was bardzo przeprosić za jakość tego nagrania, a konkretnie chodzi mi o to, że jest dosyć ciemno, ale po prostu w takich warunkach pracowaliśmy, a jak wiecie, GoPro nie jest zbyt przyjazne takim warunkom. Mieliśmy słabe oświetlenie i tyle. Wspomagaliśmy się później światłem z latarki czołówki. Mam nadzieję, że coś z tego filmu wyniesiecie i że warto będzie go obejrzeć. I w tym momencie pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja poukładałam sobie na podłodze miarki i tak przyglądam się tej miarce zawzięcie, a otóż wcześniej, gdy położyliśmy sklejkę, narysowaliśmy linie dokładnie pokrywające się z kantówkami, które są pod sklejką. Gdy izolowaliśmy podłogę, kantówki, pomiędzy którymi jest styrodur, zostały położone w taki sposób, w bardzo przemyślany sposób, ponieważ już wtedy mieliśmy wstępnie zaplanowane, jak nasz bus będzie w środku wyglądał i kantówki te Potrzebne nam będą do stawiania ścian, a mianowicie przytwierdzania ścian łazienki oraz konstrukcji siedzisk. Dlatego też zanim położymy wykładzinę, porobiłam masę zdjęć, na podstawie których możemy się później zorientować, gdzie te kantówki są.
Miska została. Na razie.
Dobrze. Nie wiem.
Czekaj, jakoś ci to pomogę, tak? Co to robisz z tym?
Nie.
Jak to teraz zrobić, kurde?
Jak to kurde rozwinąć?
No mówię ci, ja tego nie za bardzo widzę, bo to trzeba było całe rozłożyć,
To musimy tak i rozwijać w powietrzu. To jakoś tak. Nie wiem.
żeby można było zagiąć, nie? No czekaj, no. Musisz chyba przejść na tamtą stronę.
Nie wiem, jak to zrobić.
Ja wiem jak to, no to trzeba po prostu rozwinąć.
Ale to musi być w drugą stronę, nie?
Ja wiem, ale to trzeba rozwinąć najpierw, żeby można było ją zgiąć w połowie.
Przewrócone teraz. Ile to ma? To ma 2 metry? Chyba tak, nie?
Tu?
No.
No chyba tak.
Mi się wydaje, że więcej jakby było.
No. Poczekaj, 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 bo mam koncepcję. Teraz tak.
No. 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 Czekaj. Czekaj. No, żeby tam się nie złamało tak. Nie, no, dobra, środek.
Co?
Kurwa mać.
To coś rozprostuje, tak? To musisz być z tamtej strony. Ja pierdykam, no.
Weź. Weź pociągnij do siebie. O, i złóż tak, o. Nie, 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 dobra, nie składaj.
Dlaczego?
Nie.
Ale tak, myślę, tak musimy to wziąć teraz. O tak. Tak, teraz.
Weź.
O. O Boże.
No.
Jak najbardziej do mnie, tak?
Czekaj, czekaj.
Trochę nałóż na ścianę tam. Nie dużo, ale pociągnij.
No to myślisz, tak zostać?
O, no i dobra. No i dobra. No. No spoko, no. Jest cacy teraz, tak? O, tu jest to. Teraz trzeba tylko zacząć ucinać i po prostu ten, znaczy ustawić ją na, no bo tu nam dojdzie tam załóżmy z 5.
Wiesz, o co chodzi, Darek, bo szczerze mówiąc, lepiej byłoby,
Co? Co?
żeby z jednej strony był taki maksymalny nadmiar, tak? Bo może by jeszcze można było wykorzystać na środek pomiędzy stołem.
No to dobrze, no to się wykorzysta.
Bo jak tu i tu odetniesz,
No to, ale tu to będę miał ile? No to już mam tu.
ale nie mówię tu, ja mówię tu, te boki.
Zobacz. Aha, no to tak, no to nie, to oczywiście, to oczywiście.
Że z jednej strony, żeby był większy nadmiar zostawiony.
To tam najlepiej, no, to tam musi trzeba zawinąć. Tam trzeba zawinąć, tak? Tu.
Ale tu jest ważne, bo tam musi dochodzić, tak? Tu jest ten wyznacznik, ile nam zostanie.
Aha, tu nam zostaje. Aha, no tak, bo nie możemy przecież... Tak ma 2 metry.
Pytanie jest teraz tu. Chodzi mi o to, że tu musimy wymierzyć i tu będzie wyznacznikiem, ile z tej strony, czy z tej strony będziemy mieć nadmiaru, tak?
No, o 108, 160, 174.
174.
No.
174 na pół. 87, tak?
87 plus 5, 93.
Plus 5. No, to tu ma być 93 wyliczone.
No, no. 93 i 93. No. 186.
No.
No.
Nie, no to jak? 174 plus 5 powinno być 184. Tak? To jest 92. 174 plus 10.
No, 184 to jest 92. No.
92.
No. No to tu jak mam 80, to jeszcze 12, tak?
Co to było?
No to <clears throat> dawaj tu 12 narysuj. Jeszcze. No. Dobra. No i teraz. To 92, tak? Pamiętam.
No.
Musi być.
Przejdź tam znowu.
Coś koło tego.
No, coś tak.
No tak chyba. No tak. Coś koło tego mi się wydaje.
No, no i dobrze. No to przecież to nie musi, aby nam w sensie...
I teraz weź wyjdź z tego. Chodzi tu, żeby tu nie było po skosie.
No, to teraz trzeba tu wyrównać, nie?
No.
No i teraz...
Będzie tam ten?
No zaraz tu sobie zmierzymy, tak? No na miarkę dajmy, tak?
Ale tutaj będzie zapas, będzie, tak?
Fakt, że musimy to wyrównać teraz, tak?
No tak, tak, właśnie o to chodzi, no.
Teraz tu musimy...
To by trzeba było... No to jest wyznacznikiem. Wyznacznikiem jest chyba to.
No to, no załóżmy tego, no.
No, to jest wyznacznikiem, czy żeby było równolegle, tak?
No, no.
Jak to? Może za pomocą tych linii jakoś się uda? Ustalić?
No od tej, musimy od tej linii tutaj złapać, tu złapać, no złapać tu tą linię, tak, tu, złapać tu odległość od tej linii, środek, to jak tu jest od ściany na przykład. Muszę od ściany tu złapać, tak.
Tak mi się wydaje, że chyba trzeba tą stronę przesunąć trochę.
Od ściany muszę tu złapać, ile jest, tak? Tu jest od ściany 130, od ściany jest 127,5, 127,5 i 27,
154? I pół, tak?
154,5 minus 92. Nie, czekaj, 150. Ile tu jest? 120.
Nie, to mi się wydaje, że tylko...
Uważaj, nie ten, nie.
Nie, nie zapina tam.
120. Czekaj, czekaj,
Mi się wydaje, że tylko trzeba ciutkę przesunąć w tą. I wtedy będzie równolegle z tym.
czekaj, 90 tu daliśmy 2?
Dwa.
To tu musimy dać 27 minus 92 minus 27, 63, 65. 65 od ściany. Tu jest środek. 65 i 27. Daj mi pisak. Kurde, no też 65. 61, 2, 3, 4,
Mhm. Tu.
4, 5.
Tak.
Tak?
Mhm.
Pod warunkiem, że tu też jest 174. A.
Ale nie, no mi się wydaje, że wystarczy tylko na podłodze znaleźć połowę i wtedy...
No ale podłoga... Jak połowę znajdziesz na tej podłodze?
No, to jest połowa, tak? Między tym a tym będzie połowa, tak? Czy...
Ile to było?
A nie.
127,5, tak?
Mhm.
Nie pamiętam ile. No to jest sklejka 10. 3, 5. 5 zabrałem.
Jezus, ja tego nie wyliczę.
Nie, 4 zabrałem. Nie, 5 zabrałem.
Dla mnie to tylko i wyłącznie równo tam trzymać połowę i tu tylko te linie, żeby równolegle do tego położyć.
132.
I to i wystarczy. Tam mamy środek, tak?
Tutaj ja tutaj przykleję, przykręcę tym może śrubką, co? Czy nie?
No możesz, a masz tutaj ten, jakąś wkrętę, ten?
O nie, zaniosłem chyba.
No, już nic nie ma, no.
Tu śrubką przykręcił.
No.
To już byśmy mieli środek, nie?
Tak, i to by nam się nie ruszało, nie?
Ile tu jest?
I tak to ty tylko nie zmierzysz.
29. A tu jest 25. No. 66,5 jest środek, czyli 100, 133 tu jest, no, powiedzmy. To tu jest ile? 130, 127,5 i 5, 132,5. 137,5 i 5.
Jezu, to tutaj trzeba tylko znaleźć połowę i te 92 tu przenieść i to się powinno pokryć.
No i 6
Rozumiesz?
centymetr. Tu jest, czekaj.
No, to tak ma być.
A, tu jest 4, dobra, to 5. 5 i 4. Tak, to środek to jest ta śrubka.
To czekaj, teraz zrobimy tak.
Dokładnie. Śrubka jest środek.
To teraz 92 odtąd powinniśmy mieć pokrycie z tym.
No nie 92, Mieszko.
Tak, tak.
Tam jest, no to mierzymy odtąd.
Ale ja mówię, że tu środek tej wykładziny, to co mamy tam, że to jest ten sam środek.
Aha, no tak, no to dobrze.
No. 92 ma się pokryć z tym, no.
Dobra, no to dobrze. Później to nie wiem, czy nie lepiej nożyczkami było, ale nie mam pojęcia.
Wiesz, nożyczkami to lepiej jak masz chyba linię wyrysowane, nie?
Co?
O kurwa. Teraz się znowu światło wyłączyło to.
Weź tak to przyciśnij na całej długości tak.
No to ile mogę, to dociskam, no to wiesz.
Masz?
No.
No. Prawda?
Mhm.
Kurwa, to zjeżdża.
Możemy już nowy się
Dobra.
Tego materiału nie pociąć też. Przecież to tak tego za bardzo nic z tym nie zrobimy. Chyba ci byłoby ciąć właśnie. Po prostu nie ciąć tak do końca, tylko może popraw to cięcie. O.
No sobie ten tak, koniec, nie?
Mhm.
Nakładam po prostu na
Żebyś nie pociął materiału. No, idealnie
Z tej strony.
Czekaj.
Co?
Zapalę ci delikatnie.
Coś pójdzie.
No mamy to, nie?
Coś pójdzie.
Teraz te wszystkie kawałki z wirą. I tego.
Równiutko jest położone, widać,
Co mówisz?
że równiutko jest położone, no.
Jest dobrze położone. Jak na nas, kurczę, co my tego nigdy tak takiej małej powierzchni nie robiliśmy. To jest nie sztuka położyć, jak masz, wiesz, pokój wielki, nie? Można sobie ładnie rozłożyć.
No.
Ale takiej małej powierzchni, czy ci wszystko zawadza? To wiesz.